Siemanko i dzisiaj zaczynamy nową serię na kanale, a mianowicie będę ulepszał bazy moich losowych subskrybentów w Steal A Brainrot. Zasady są bardzo proste, będę im dawał na konto różnego rodzaju sekrety, Brainrot gody, będę im wydawał tam robuxy, po prostu ulepszał bazę. A szczęśliwcem i zarazem pierwszą osobą, która wystąpi w tej serii, będzie Redux, osoba, która mi ostatnio pomagała nagrać odcinek i zobaczcie na jego bazę. No nie jest to najlepsza baza, tutaj nawet nie ma żadnej legendy, jaki to jest noob. Od zasięgu tej serii będzie zależało, jak często będę ją nagrywał, dlatego widzowie, jeżeli chcecie więcej odcinków z serii ulepszania, bo może to akurat tobie ulepszę bazę, no to podbij ten film, zostaw łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Dobra, przyjrzyjmy się tej bazy i na samym początku poproszę Reduxa o hasło i o login do swojego konta, żeby miał większą niespodziankę. No i jak widzicie, zmieniłem skina, a tak naprawdę to ta postać się tutaj, <laughs> widzowie, moja zatrzymała, jestem na koncie Reduxa. Dobra, co on tu ma? Ma 2 miliardy, ale na początku pozbądźmy się... Ojej, czekaj, bo tutaj zmisklikowałem. Pozbądźmy się na początku tych wszystkich brainrotów, które ma tutaj Redux. No są one nam totalnie niepotrzebne, no przepraszam, jeżeli kogoś to zaboli, że usuwam te epiki. No ale po co to komu jest do szczęścia? No na pewno nie Reduxowi, ja mu dam naprawdę świetne brainroty, więc tutaj niech się nie martwi. Dobra, zobaczmy, czy coś jest na górze w tej bazie, bo tego jestem bardzo ciekawy. No nie ma, nie ma, nie ma, jest tutaj jeden zwykły rare. Boże, jaka tragiczna baza. A teraz jest jeszcze gorsza. Który tu ma Redux w ogóle rebirth? Zobaczcie, on ma dopiero 3 rebirthy, jaki to jest słodziak, malutkie dzieciątko. Dobra, przydałoby się zrobić rebirtha. Ja na szczęście się do tego przygotowałem i w swojej bazie mam przygotowane brainroty na rebirtha, bo tutaj będziemy potrzebowali szefa oraz Glorbo. Glorbo mamy, jak widzimy tutaj, witam bardzo serdecznie Glorbo, szefa też mamy, więc teraz sobie tylko przerzucić te dwa brainroty i zrobimy Reduxowi rebirtha. I zabieramy sobie szefa z mojej bazy, dostarczamy tutaj, witam, nie ma tutaj żadnego brainrota, możemy zrobić rebirtha, możemy, od razu robimy, 2 miliardy kasy niestety poszły i Redux jest w tym momencie totalnym biedakiem. Co jest potrzebne? Jest potrzebne Fringo, Camelo oraz Orangutini Ananasini. No, czyli tutaj już są potrzebne myfiki. Ale sprawdźmy w sklepie, może Redux ma kupione jakieś Game Passy. I co my tu mamy? No oczywiście standardowo lag serwera nie ma, tutaj nie ma kupionego starter packa. Jeżeli chodzi o Gearsy, też nic nie ma, w Game Passach też nic nie ma. Jejku, jaki to jest biedak. Jejku, jaki to jest biedak. Nie ma tutaj nic kupione, ale w sumie ja się nie dziwię, ze względu na to, że sklep w Steal A Brainrot to nie jest za dobry. Nie oszukujmy się, pieniądze tutaj są słabe. Do kupowania, jeżeli chodzi o Game Passy, to jedyne, co się tutaj może opłacać, to razy dwa kasa, ale też nie dla każdego. No te Gearsy też są według mnie bezużyteczne, Lucky Bloki to już tym bardziej nie kupujcie. Bo ogólnie po prostu, widzowie, to sobie trzeba powiedzieć, sklep Steal A Brainrot jest słaby, dlatego ja, jako organizator tego odcinka, osoba, która tutaj dla was nagrywa, postanowiłem, że dam troszeczkę Robuxów Reduxowi. Jesteśmy, wysyłamy Robuxy, bo mam taką możliwość. Wpisujemy login Reduxa Jest Redux, żeby nie było, że tutaj coś oszukuję, 300 robuxów. Dlaczego 300 robuxów? Ponieważ chciałbym, żeby ten jegomość, którego tutaj widzicie, sam sobie zadecydował, czy będzie sobie chciał kupić kaskę razy dwa, czy nie będzie chciał sobie kupić kaski razy dwa, bo nie wiem, może coś innego mu na Robloxie będzie bardziej potrzebne. No bo mógłbym mu kupić tak naprawdę serwer lag razy dwa i zastanawiałem się nad tym bardzo, nawet żeby mu kupić serwer lag razy 4, bo to by kosztowało tam 1300 robuxów, ale potem sobie zdałem sprawę, ja na aktualizacji przez godzinę czasu serwera razy 4 nie dostałem żadnego sekreta, ani jednego sekreta, to jest po prostu śmiech na sali fotomontaż. No to co, ja mam tutaj wydać 1300 robuxów i też nic nie dostać? Dlatego postanowiłem, że ten jegomość po prostu dostanie robuxy i zrobi z nimi, co mu się żywnie będzie podobało. Dlatego dokończmy sobie naszą transakcję, prawdopodobnie będę potrzebował telefonu, potwierdzam i potrzebuję telefonu. I cyk, weryfikujemy, czy nam przejdzie. Przeszło, jak widzimy, super, czyli Redux powinien mieć 300 robuxów. Zresztą, żeby nie było, że coś tutaj okłamuję, zobaczcie sobie sami, nie wiem, powiedzmy razy dwa kasę, tak? Jak widzimy, możemy sobie kupić, wcześniej nie mogliśmy, więc jest super. Redux dostał już rebirfa i dostał już robuxy, dzięki czemu jest naprawdę szczęśliwym graczem, a przynajmniej bardziej szczęśliwym graczem, no ale ma tylko 50 tysięcy kasy. I teraz właśnie z moją pomocą idzie tutaj sobie Redux, tak jest, proszę bardzo, i bierze takiego Lagrande. Bierze takiego Lagrande 40 milionów na sekundę. Dzięki takiemu Lagrande Redux będzie miał zapas gotówki na kolejnego, kolejnego, kolejnego rebirfa, albo jeżeli nie będzie chciał rebirfować, to na aktualizację, no bo wiecie, na aktualizacji kastka zawsze się przyda, więc ten sobie tutaj Lagrande niech siedzi do końca odcinka, a potem go odbiorę, ale już mu miliard kasy zarobił, miliard kasy czek, a miliard kasy to jest naprawdę bardzo dużo. Dobra, teraz prawdopodobnie Reduxowi przydałyby się jakieś brainroty do wymian, tak? Ja niestety sekretów nie mam za dużo, ale chyba takiego jednego sekreta Los Combinatosa mogę mu dać. Jestem ciekawy, jak zareaguje, ale na pewno oddamy mu moje dwa brainrot gody. Mi one są do szczęścia niepotrzebne, do niczego mi się nie przydadzą, a Redux, czyli taka podstawowa osoba, taki gracz, który dopiero zaczyna Steal a Brainrot, na pewno się z takiego tukana ucieszy. Jestem ciekawy, czy wy jako widzowie byście się ucieszyli z takiego tukana. Dobra, jednego brainrota sobie przerzuciłem, teraz jeszcze tylko drugiego, no bo takiego myfika, no to nie będę mu dawał, no 9000 na sekundę, nie jest to nic, nie wiadomo jak nieskazitelnego, super, nie wiem, jak to chciałem powiedzieć, nawet co chciałem powiedzieć. I lecimy. No szczęście Redux potrafi grać tą gierkę, więc sobie nie zrebirfuję tego, bo moglibyście się tutaj zapytać, że o, jak trafi takiego Frigo Camelo albo Orangutini Ananasini, to sobie to zrebirfuje. Nie, na szczęście nie. Zobaczcie, że w lewym dolnym rogu mamy już 12 miliardów gotówki. Jeżeli chodzi o sklep, możemy sobie coś tutaj kupić, nie ma żadnego problemu, wybierzmy jakieś OP itemy. O nie, on tutaj nie ma nic w ogóle kupionego, dobra. To kupię sobie takiego cloaka, żeby wiecie, szybciej biegać, jak Dobiegam do bazy, o, jest Camelo. Jest Camelo, którego oczywiście sobie kupimy, no bo jak widzimy, brakuje nam go do rebirfa, więc już tak naprawdę prawie dwa rebirfy mu zrobiliśmy. Kasy mu zaoszczędziliśmy już 20 miliardów, co on tyle nigdy nie widział w swoim życiu. Teraz jedyne, co nam potrzebne, to Orangutini Ananasini. Ja w międzyczasie na swoim koncie sprzedam sobie taką kapucinę. Myślałem, widzowie, że będzie mi ona potrzebna jeszcze do rebirfa. Takiego Ganga Zelini jeszcze zostawię, bo może Reduxowi się przyda. Teraz musimy mu ogarnąć Orangutini Ananasini. No to trochę może czasu zająć, ale mam nadzieję, że mi się uda. W sumie to możemy zrobić jakiegoś śmiesznego pranka. Tutaj jest say something i możemy napisać takie skromne Pedro, Pedro z Robloxa tutaj był, albo tu był, o, zrobimy tu był, okej, dobra. Save'ik będzie miał taką pamiątkę po mnie, nie będę tutaj, wiadomo, <laughs> zmieniał ani loginu, ani nic takiego. Jak widzicie, Redux wszystko stracił ze swojej bazy, został mu tylko Camelo, ale nie dlatego, że go okradli, spokojnie, to tak szybko nie działa. Oczywiście przechodzimy sobie do mojej bazy. Moja baza jest tutaj, witam bardzo serdecznie i jest Orangutini Ananasini. Nie ma znaczenia, czy wersja golden, czy nie, ważne, że jest. Jejku, cały czas leci ten Camelo, już chyba czwarty Camelo tutaj. A żadnego orangutana, tego orangutana ja dostałem od widza, za co mu bardzo serdecznie dziękuję. Pozdro Artex, bardzo serdecznie z Discorda. Dzięki czemu Redux jest w stanie sobie zrobić kolejnego rebirfa. Dobra, nic tutaj na pewno mojego nie zostało, nie, są tylko dwa brainroty, rebirth, rebirth i zrobiliśmy mu dwa rebirfy, no niesamowita sprawa, nie? No ale wiecie, na tym odcinku to byłby za mały progres, no bo ja jednak mam odmienić życie tego Reduxa, dlatego ogarnąłem mu kolejną rzecz, tylko tutaj muszę 5 sekund zaczekać, ale czeka na niego Bombardiro Crocodilo, czyli brainrocik, który jest potrzebny do rebirfa, a to ciekawe, prawda? Co prawda znowu golden i szkoda mi widza, że mi oddaje goldeny, ale nie ma z tym żadnego problemu. Dobra, lecimy sobie tutaj, wiadomo, no myfiki na tym etapie rozgrywki nie są już jakieś nie wiadomo jak silne. Jaki myfik tam wyleci w ogóle tego? <laughs> Zobaczcie, kolejny Camelo, no Camelo za Camelo. Dobra, rebirfik kolejny, proszę bardzo. Jesteśmy z kolejnym brainrotem, tym razem Guzini, Bombardini, no i co, no i rebirth, tutaj nic więcej nie zostawiłem, dobra, nic więcej nie zostawiłem, rebirfik, Cocofanto, Elefanto, następny. W tym momencie Redux ma 7 rebirfów i mógłbym mu wbić 8, 9, 10, 11, bo teraz mamy Cocofanto, Elefanto, następna by była żyrafa, potem Tralalelo, Tralala, więc 3 rebirfy następne nie byłyby dla mnie jakieś bardzo skomplikowane, ale sobie tutaj postawiłem kropkę. No bo zobaczcie sami, jednak jak ja wbiję Reduxowi wszystkie możliwe rebirfy w grze, no to jaką będzie miał frajdę z grania? No właśnie nie będzie miał żadną, odejdzie z tej gry, a tak nie jest to jakieś nie wiadomo jak trudne do zrobienia, a z drugiej strony daje mu jakiś cel, dlatego 7 rebirfów sobie mu zostawimy, żeby miał. Tak jak mówiłem, granie bez pieniędzy, w szczególności na aktualizacji, jest po prostu słabe, dlatego niech sobie na razie tego mojego La Grande weźmie. Proszę bardzo, La Grande jest przerzucony, ja go sobie potem odbiorę, nie ma żadnego problemu, tak jak wcześniej też mówiłem, dwa Brainrot Gody ode mnie wędrują dla niego.
Dałbym mu oczywiście jakieś sekrety fajne, no ale sekretów aktualnie takich do oddania nie mam chyba dla Reduxa, poza tym by to było nie fair. Możemy się umówić tak, że następnemu widzowi, który będzie brał udział w tej serii, dam takiego Los Combinations totalnie za darmo. Żeby miał, żeby sobie grał, bo jednak domyślam się, że większość z was jednak jest już na etapie, gdzie potrzebuje samych sekretów, więc takiego kombinatosa następna osoba, następny mój widz, któremu będę ulepszał konto, będzie po prostu miał. Więc dobra, podwoiłem tak naprawdę mu liczbę rebirthów, żeby nie musiał się z tymi najmniej problematycznymi boksować, bo to jednak jest trochę nudzące i tak dalej. Te Brainrot gody sobie pozyska, nawet takie będzie chciał kupić, to to są sprawy dosłownie groszowe, może za 3 by zapłacił z 2 złote, więc to też nie są jakieś nie wiadomo jak skomplikowane, trudne i ciężkie pety. Mogę w sumie mu też oddać tego myfika, bo może mu akurat do jakiegoś rebirfa będzie potrzebna taka żyrafa. Wydaje mi się, że nie jest potrzebna, ale mogę mu oddać, bo mi to jest niepotrzebne. I zastanawiam się, co jeszcze tutaj mogę zrobić. Mógłbym mu uzupełniać indeks, tak? Na pewno by się ucieszył, jakbym mu zaczął uzupełniać indeks, ale to też jest taka sprawa, którą sam sobie może zrobić dosłownie chwilę, stać tutaj i wykupywać wszystko, co się da, na przykład taką Bambi. Mając pieniądze, może sobie uzupełniać ten indeks, nie jest to w ogóle niczym skomplikowanym, więc dobra. Robuxy mu doładowaliśmy, jeżeli chciałby sobie kupić prywatny serwer na przykład na miesiąc, no to będzie mógł na 4 aktualizacje. Jeżeli będzie chciał sobie kupić kasę razy 2, to sobie kupi, więc kasę ma. W sensie chodzi o Robuxową, ale w sumie kasę w gierce też ma, bo ma 30 miliardów, następny rebirth kosztuje 5 miliardów, więc 30 miliardów, jeżeli nie masz jeszcze wszystkich rebirthów, to jest wystarczająca ilość. Ja mu tu oczywiście do jednego te sobie przyfarmię, tak, postoję AFK. Dobra, w sumie to tą Bambi sprzedam, bo mu to na pewno się nie przyda. O nie, chciałem sprzedać, a nie. No nie będę przecież takiego brainrocika sobie kradł. I dobra. Robuxy dane, nowe brainroty zostały przekazane, baza została ulepszona, rebirthy zostały zrobione. Chyba wszystko na każdej platformie, na każdej powierzchni, na jakiej się dało być lepszym, wydaje mi się, że Redux jest lepszy. No bo w sklepie to też nie ma co mu nic kupować, ze względu na to, że on sobie będzie wchodził na serwer, będzie kupował to, co będzie chciał. Mógłbym w sumie zrobić takiego spina, ale ten spin nie tyle, co jest po prostu bezużyteczny, co się nie opłaca, no bo jednak szansa na to, że zwróci mi się to, to jest tak naprawdę 1%, bo taki Oracle jest spoko, ale ta kasa jest już bezużyteczna, Luck serwer jest fajny, no i kasa jest, tak jak mówiłem, bezużyteczna, czyli na nagrodę bezużyteczną, żeby was nie skłamać, tutaj mamy 89%, 96,5% mamy na bezużyteczną nagrodę, dlatego no nie będę aż tak ryzykował, nie kupujcie tego spina, bo pieniądze są totalnie bezużyteczne w tej gierce, więc mówię, 96,5% na samą nagrodę, to nie opłaca się wydawać Robuxów, tak? Następna osoba, w zależności od łapki w górę, zobaczymy, ile tych Robuxów dostanie, żeby sobie mogła pokupować co tylko chce. A jeżeli widzowie jesteście ciekawi, jak można kopiować brainroty w Steal A Brainrot, to tutaj macie 3 porady z TikToka, które razem z Reduxem przetestowaliśmy. Zobaczcie, bo są naprawdę niesamowite.